Dzień dobry, witam Państwa. Proszę Państwa, to bardzo wi- dobra wiadomość dla wszystkich mieszkańców Łodzi, bo to właśnie z ich pieniędzy, z naszych pieniędzy remontowane są zabytkowe y, budynki elektrociepłowni. Bardzo się cieszę, że od teraz każdy mieszkaniec Łodzi, który będzie w przyszłości odwiedzał to bardzo klimatyczne miejsce, jeden z ładniejszych projektów rewitalizacyjnych w Polsce, będzie mógł mówić, że jest u siebie. Na szczęście całe zamieszanie wokół wywołane przez w obronie interesów fundacji nie odbiło się zupełnie na terminie realizacji inwestycji. Inwestycja zostanie zrealizowana w przewidywanym terminie. Tu chciałam przypomnieć, że E C jeden Wschód to jest styczeń, przynajmniej jeśli chodzi o pracę budowlaną, potem oczywiście będzie kwestia wyposażenia. Styczeń dwa tysiące trzynasty, E C jeden Zachód to jest czerwiec dwa tysiące trzynasty, także wszystko jest o czasie. Proszę Państwa, mam jeszcze Państwu do zakomunikowania jedną wiadomość. Do Urzędu Miasta Łodzi dotarło pismo z Prokuratury Okręgowej informujące w Łodzi, informujące o wszczęciu śledztwa w sprawach nieprawidłowości przy powoływaniu spółki Camerimage Łódź Center oraz przedstawienia organom spółki nieprawdziwych danych finansowych przez jej prezesa. Po przeanalizowaniu danych wystąpię do Rady Nadzorczej, do przewodniczącego Rady Nadzorczej Z W I K o zwołanie posiedzenia Rady, jak również o, apeluję do pana prezesa Z W I K Włodzimierza Tomaszewskiego. Będę oczekiwała zawieszenia wykonywania swoich czynności do czasu rozstrzygnięcia sprawy.